Siadaj, Dawid, a dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj będziemy wykonywać sobie test na bycie psychopatą, bo dużo osób mówi, że jestem jakiś pobudzony z ADHD, ja nie wiem w ogóle co gadać na tych kamerkach i kurde, i żebym się wyleczył. Więc dzisiaj zrobimy sobie test na bycie psychopatą. I chciałbym za ważną informację, jak Facebook, Snapchat i grupa Facebooka, to was zapraszam, bo są tam sami najlepsi ludzie, a my co, a my już lecimy, bo chcę zobaczyć.
Czy jestem psychopatą?
Dobra, lecimy! Przed obejrzeniem zostaw subskrypcję. A następnie kliknij w dzwonek, aby dostawać wszystkie powiadomienia z mojego kanału. Zapraszam do oglądania. Wiecie, pamiętacie, takie plansze były, wiecie, gdzieś tam w filmach, że pokazywały jakieś tam dziwne plamy, a ludzie musieli mówić, co to jest. Dzisiaj zrobimy sobie dokładnie to samo. Jest to test projektyczny, powszechnie używany klinicznie. Tak, dobra, cicho. Rozpoczynamy test. Okej, rozpoczynamy test i mamy tutaj tak. Widzicie, mam taką, to wygląda mi na motyla, albo na jakiegoś szerszenia, który chce mnie tutaj tak... O! Nie, to jest miednica, no w sumie troszkę podobne, bo tutaj takie bezgłowa kobieta. Żeż ty. Nie, dobra, daję, że to jest ćma. Mi to podobne na ćmę jest, więc dobra, dalej. Ciekawe tych pytań, kurde, jest. O Jezus, to wygląda troszeczkę na jakąś, no tak by, no... Mnie to trochę z plamą krwi jakąś wygląda. Japońscy arystokraci.
What the fuck?
Ej, nie, w sumie widać jakich dwóch. Nie, niedźwiedzie. Ja tu widzę niedźwiedzie. Czerwonorożne zwierzę. Ja tu widzę niedźwiedzie, które sobie przybijają piątki, tak o. Ja tu widzę niedźwiedzie. Robin Hood. Sobie kosmiczny nad miastem. What the fuck? Nie, no ja to naprawdę widzę jakieś niedźwiedzie. Lustrzane odbicie kontrowersyjnego polityka. Że co? Tu widzę byka trochę. Byka. Kelner? Nie. Dwoje ludzi. No nie, tu widzę byka. No tu ma taki nosek, jakąś kokardkę nad głową. Taki nieloty. Jezus.
Maria, tu nic nie widzę.
Czy ludzie naprawdę coś widzą? Czy wy coś w ogóle tu widzicie? Tu nic absolutnie nie widzę. Tak, ptaki nieloty, bo ten test jest jakiś nielotny. Co to jest? To mi wygląda troszeczkę na... Uuu. Nie chcę mówić <laughs> na co mi to wygląda, bo... <laughs> Nie, no w sumie czekaj. No nie wiem, na co mi to wygląda. To jest jakieś kurde gówno. Skórzany dywan. No gdzie to ktoś widzi skórzany dywan? Wilk w butach. Wilk w butach. Ja tu żadnego wilka butów nic nie widzę. Ja tu widzę jakąś twarz i kurde... Byk, leżący olbrzym. No w sumie leżący olbrzym coś tutaj mi chyba podpasował. Nie, to wygląda jak jakiś motylek, jak tu widzę nóżki, jakieś czułka i skrzydełka. Latający królik. No dobra, <laughs> może być latający królik. Nie, to też mi wygląda jak latającego królika, nie wiem co o tym myślę. Czy ja jestem psychopatą? Satanistka. What the fuck? Co my robimy? Co my robimy? Filozof z brodą? What the fuck? Nie, tu widzę dwie bronie. Dwie bronie tu widzę. No i tu nie ma nic takiego. Dwa holowniki, nie wiem co to jest holownik, nie wiem chyba. Tutaj widzę, no jak zwykle nic nie widzę, jakieś plamy, jakieś kurde... Okejki! Okejki wszyscy dają. Gorset skory, what the tancerki, głowy dzieci, muszla. Gdzie wy tu widzicie głowy dzieci? Flirtujące zające! <laughs> Flirtujące zające, kumacie to? Nie, muszę to zaznaczyć, muszę to zaznaczyć. O, widać tutaj, widzę dwa bobry i kameleona widzę. Sekcja zwłok. Ja się zaczynam tego bać, naprawdę. Czerwonorożne zwierzę, naprawdę nie wiem co to ma być. Tutaj widzę jelenie, nerki, niedźwiedzie, hipopotamy.
Bobr, bo zwierzę widziałem. Pająki. Królicza, damsk, wieża, kraby. Kraby, bo takie są niebieskie coś tam, nie? Mam, dobra, jest już odpowiedź, czy jestem psychopatą. Przygotujcie się na to, bo myślę... <laughs> Downem jestem. Twoje odpowiedzi sugerują, że lubisz przewijać działanie niezdarnie, imitując inteligencję i samolimitujące no to jasne, no. Prawdopodobnie kończy się, kiedy tylko znów zaczniesz pić na lada dzień, co będzie dla wszystkich dużą ulgą, bo teraz jesteś nie do Naprawdę? Weź sobie do serca to, co mówi twoja matka. Daj sobie spokój, nie bądź takim sztywniakiem. Jak mnie podsumował. Jeżeli oczywiście jest, zostaw łapkę w górę, napisz jakiś fajny komentarz, więcej odcinków z takiej serii to już w komentarzu. Wbijcie jest za ważne informacje jak Facebook, Snapchat i grupa Facebooka, którą was zapraszam. Są tam sami najlepsi ludzie, a my co, my już lecimy, trzymajcie się, lecimy! Spać, pa pa!